Drodzy widzowie, nazywam się Magdalena Ziętek-Wielomska
Adam Wielomski.
i witamy Was bardzo serdecznie na kanale Fundacji Instytut Badawczy Pro Vita Bona. Pokazaliśmy różne nurty sakralizmu, który wdzierał się do Europy i który no właśnie skumulował się w tym jednym miejscu, prawda, w tej jednej funkcji cesarza, rzymskiego cesarza, prawda, ponieważ tutaj ta cała tytulatura została, to było rzekomo cały czas rzymskie cesarstwo, właśnie znowu w jakiś sposób powiązane z Rzymem papieskim. No i cóż, i znowu zaczyna się właśnie ten konflikt. Władza papieska, czyli ten papieski Rzym, i władza cesarska, czyli także ten Rzym, i zaczyna się nowy rozdział właśnie tego konfliktu. No i tutaj bohaterami tego konfliktu są przede wszystkim, no właśnie, Niemcy.
Tak, zdecydowanie, dlatego że po śmierci Karola Wielkiego jego imperium niestety zostaje podzielone pomiędzy trzech synów. Traktat z Verdun w 843 dzieli na, nazwijmy to, dzisiejszą Francję, to oczywiście w cudzysłowie wszystko, dzisiejsze Niemcy i dzisiejsze Włochy, prawda, imperium. No i tutaj się rozpoczyna jakby, prawda, cały spór. Ostatecznie spór się kończy w ten sposób, że tytuł cesarski zostaje przy Niemcach. No i się rozpoczyna monarchia tak zwanych wielkich Ottonów, prawda, czyli X-XI wiek, kiedy to rzeczywiście Ottonowie kierują całą Europą jako cesarze. I przy wszystkich wadach czy też zaletach tego systemu, jedna rzecz jest z pewnością trudna do podważenia. Monarchia ottońska jest zdecydowanie bardziej nakierowana na te elementy pregermańskie niż monarchia Karola Wielkiego. Dlatego, że, i powiem tak, one są z jednej strony pragermańskie, z drugiej strony są mocno schrystianizowane. No tutaj jest jakby mój ulubiony motyw, którym ja się zawsze zajmuję, to znaczy wizja cesarza jako katechona. <clears throat> Któż to taki jest katechon? W drugim liście świętego Pawła do Tesaloniczan jest mowa o tym, że świat nasz istnieje póty, póki jest ten, który podtrzymuje ten świat. Po grecku znaczy to, to jest jedno słowo, ten, który podtrzymuje, katechon. I z tego drugiego listu świętego Pawła do Tesaloniczan tą koncepcję najpierw Tertulian, jeden z ojców Kościoła, przeniósł do Rzymu, mówiąc o tym, że świat istnieje, póki istnieje Rzym. I następnie, kiedy Rzym zachodni upadł w 476 roku, do roku 800 Rzymu nie było.
I kiedy Rzym w roku 800 został odbudowany, Cesarstwo Rzymskie, to pojawiła się wizja, że oto świat znów uzyskał porządek i znów jest katechon, czyli ten, który podtrzymuje porządek przed nadejściem antychrysta, czyli chaosu, rewolucji, końca świata, tak do końca trudno powiedzieć co. Jest to mit, o którym wiemy, że popularyzował się w świecie niemieckojęzycznym, ponieważ wszystko, co wiemy na ten temat, wiemy właśnie od teologów niemieckojęzycznych, a mianowicie wizja, że cesarz jest katechonem, czyli jest to istota półludzka, półboska, pomiędzy światem bogów a światem ludzi gdzieś taka przebywająca, od której zależy, czy świat będzie dalej istniał, czy też nadejdzie antychryst i rzeczy opisane w Apokalipsie. I w mitologii, bo trudno już tu mówić o religii, czy to nawet o teologii jakiejś, w mitologii cesarskiej powstał mit, że gdyby cesarze niemieccy, rzymscy, ale de facto niemieccy, utracili swoje cesarstwo i to cesarstwo przestałoby istnieć, to nadszedłby antychryst. Cesarz jest katechonem, ale to oznacza, że jest istotą pomiędzy Bogiem a ludźmi. To bardzo dobrze współgra z całą sakralizacją władzy cesarskiej, dlatego że jeśli cesarz jest pomiędzy Bogiem a ludźmi, to pełni on podobną funkcję co duchowni. Dlatego, że duchowni też są pomiędzy Bogiem a ludźmi, posiadając moce sakramentalne. I ponieważ cesarz politycznie podtrzymuje istnienie świata przed antychrystem, to znaczy, że też pośredniczy pomiędzy światem ludzi a Bogiem. A więc to oznacza, że de facto, tak sobie to Niemcy przyjęli, odwołując się tutaj do właśnie germańskiej wizji władcy, który jest wyrazem Wotana, skupiając władzę wojowniczą i magiczną w jednym, że cesarz Katechon no, jest jakby tutaj no, fundamentalną postacią, bez której świata nie będzie. A więc to oznacza, że o ile, tak sobie to niemieccy myśliciele wyobrażali wtedy, gdyby zabrakło papieża, świat by dalej istniał, Kościół by dalej istniał, tylko że bez głowy. Ale gdyby zabrakło cesarza, to nadejdzie antychryst, pole Armagedonu i tak dalej. A więc cesarz jest ważniejszy od papieża. A więc to oznacza, że cesarz jest zwierzchnikiem Kościoła. Cesarz ma prawo mianować papieża. Jeśli papież będzie mu nieposłuszny, ma prawo go zdjąć i osądzić. A więc to oznacza, że cesarz jest istotą nadprzyrodzoną. Dlatego też cesarze zaczynają mianować papieży, mianować biskupów, mianować opatów. Cesarz jest postacią jak najbardziej sakralną i nie jest zwykłym człowiekiem. Stąd też na przykład cesarze, to jest coś, czego na przykład inni królowie nie robili, Odpuszczają grzechy. Cesarz Fryderyk Barbarossa na przykład robi coś, co nas się wydaje zupełnie dziwne. Obkłada ekskomunikami zbuntowane miasta włoskie. Tak. I uważa, że mu to wolno, ponieważ jest bytem pośredniczącym pomiędzy Bogiem a ludźmi, czyli czymś w rodzaju kapłana. Jak wspomniałem, jedyna rzecz, której cesarze się nie ośmielili zrobić, to jest cud transubstancji, czyli, prawda, przeistoczenie wina w krew, a chleba w ciało. No, tego się nigdy nie posunięto, ale w każdym razie ten proces upodabniania się cesarzy do jakiegoś arcykapłana jest bardzo widoczny w Niemczech. Zaczęto wyszukiwać zresztą dla tej koncepcji katechona również uzasadnienia inne biblijne, między innymi proroctwo Daniela. Katechon, cesarz Katechon miał być czwartą bestią, która chroni, prawda, świat przed antychrystem. To jest w ogóle zresztą bardzo ciekawe porównanie cesarza do bestii. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony cesarz chroni przed antychrystem, ale bestia się kojarzy mało sympatycznie. A więc to oznacza, że cesarz może być krwawym despotą, a mimo to chroni świat przed zagładą. To de facto zwalnia cesarza z wszelkiej odpowiedzialności za swoje czyny, z potępienia go za zbrodnie, dlatego że wolno mu wszystko, ponieważ istnienie świata zależy od przetrwania instytucji cesarskiej. A to, że cesarz będzie stąpał we krwi, nie ma znaczenia, bo to jest tylko, bym powiedział, technika przetrwania cesarstwa. Także uwalnia to całkowicie cesarstwo od jakiejkolwiek odpowiedzialności moralnej. I stąd jest teza, którą potem powtórzy w XVI wieku Luter, że władza odpowiada tylko przed Bogiem. Luter uwielbia takie pojęcie die Rache ist mein, czyli zemsta jest moja. To jest Jahwe tak mówi, prawda, gdzieś tam w Starym Testamencie i Luter będzie mówił za teologami cesarskimi właśnie, że tylko Bóg może osądzić cesarza za jego zbrodnie i grzechy. Także tutaj ta teoria no, władzy, bym powiedział, zupełnie z jednej strony uniwersalnej, z drugiej strony sakralizowanej i trzy, nieodpowiadającej za swoje czyny przed nikim nawet moralnie.
Także widzimy już wyraźnie, że to właśnie niemieccy cesarze skumulowali w sobie, <laughs> można powiedzieć, dziedzictwo różnych w gruncie rzeczy cywilizacji sakralnych, bo będzie to zarówno i Bizancjum, czyli ten sakralizm taki orientalny, zarówno i elementy cywilizacji żydowskiej, właśnie ta idea Króla Dawida, bezpośrednio mianowanego, prawda, nadanego przez Boga, jak również i elementy cywilizacyjne germańskie, ponieważ trudno tutaj mówić o jakiejś cywilizacji, ale można powiedzieć właśnie ten religie pierwotne germańskie tutaj także miały swój wpływ. Czy można powiedzieć, w jakim mniej więcej stosunku do siebie te idee się znajdowały, czy to już jest zbytnie jednak drążenie tutaj tematu?
Ja powiem tak, podglebie, nazwijmy to kulturowe, jest zdecydowanie germańskie. Ornamentyka i stosowane symbole są zdecydowanie ze Starego Testamentu. A Bizancjum się pojawia, no to jest słynna teza, prawda, Feliksa Konecznego o księżniczce Teofano. Ja powiem tak, nie jestem zwolennikiem tej tezy i powiem dlaczego. To znaczy, jest taka książka, którą kiedyś czytałem, niemieckich badaczy poświęcona relacjom pomiędzy cesarstwem niemieckim we wczesnym średniowieczu a Bizancjum. I teza tych autorów jest taka, że jakby kontakty z Bizancjum nie były duże. Poza tą księżniczką Teofano, która pewnie przyjechała, nie wiem, z 20 dworakami, więc nie łudźmy się, że stworzyła cały wzorzec cywilizacyjny dla Niemiec na następne 1000 lat. To jest niemożliwe. Przede wszystkim niemieccy badacze pokazują, że kancelaria cesarska dosyć obficie korespondowała z kancelarią cesarzy bizantyjskich. I to, co z tej, nazwijmy to, listów bizantyjskich brano, to cała pompatyczna nomenklatura władcy świata, katechona, mimo, prawda, władcy będącego chrystusopodobnym, czyli chrystomimetycznym i tak dalej. Także jakby trzon sam moim zdaniem jest germański. I tu być może warto było zwrócić uwagę na pewną hierarchię, która się z tego wyłania. Dlatego, że pamiętajmy, że w średniowieczu wczesnym wierzono, że cesarz jest panem całego świata, przynajmniej całego chrześcijaństwa, czyli wszystkich królestw germańskich. Czyli mamy całą taką hierarchię, że na czele jest Pan Bóg, który jako katechona traktuje cesarza, dzięki któremu świat w ogóle istnieje i któremu wszystko wolno, bo jest sakralny i może se stąpać we krwi, a cesarzowi podlegli są wszyscy pozostali królowie, książęta, hrabiowie, wolne miasta i kto tam jeszcze. I oznacza to, zwróćmy uwagę, że wszystkie te byty polityczne, władza, władcy są sakralizowani. Oni nie podlegają jakiejkolwiek ocenie moralnej. Dobry, zły, sprawiedliwy, niesprawiedliwy. Każdy z nich jest sakralny. Jedyne, co można zrobić, że tak powiem, wobec tyrana, to cesarz go może odwołać. Ale cesarz go też nie odwołuje, bo się nie kieruje jakby tymi kwestiami etycznymi za to, że tamten jest tyranem, tylko za to, żeby na przykład nie zapłacił, prawda, należnego trybutu i to jest podstawowy element, ewentualnie interweniuje w sporze na przykład o sukcesję władzy, prawda, i tak dalej. Także powstała cała taka hierarchia, można powiedzieć, wczesnośredniowieczna sakralizowanych tyranków, tak bym to określił, z tyranem, cesarzem na czele, który się uważa za katechona, bez którego świat przestałby istnieć. I tu jest ciekawa rzecz, wczesnośredniowieczne wyobrażenia germańskie dobudowują jeszcze do tego cały świat nadprzyrodzony. Czyli w świecie nadprzyrodzonym on jest traktowany również jako pewna hierarchia bytów. Bóg jest cesarzem na niebie. Święty Piotr jest takim, no, można powiedzieć, pierwszym z królów, prawda, któremu w lenno powierzono cały świat. Hierarchia, poszczególni aniołowie to są władcy poszczególnych państw i tak dalej, czyli powstała cała struktura zaczynająca się gdzieś tak na samym górze od Boga, poprzez hierarchię anielską wziętą z teologii Dionizego, pseudo-Dionizego Areopagity. Następnie ona przechodzi w najwyższy byt ziemski, czyli cesarza będącego katechonem, królów, książąt, aż na samo dno, gdzie pojawiają się chłopi. I co ciekawe, to jest też ważne we wczesnośredniowiecznym modelu sakralnym. Jeśli mówimy o zbawieniu, to w świecie germańskim panuje absolutne przekonanie, że zbawienia mogą dostąpić cesarz, królowie, jeszcze może książęta, mogą dostąpić mnisi, dlatego że to jest miejsce też pośredniczące pomiędzy rajem a ziemią, ale mieszczanie, chłopi, dla nich zbawienia nie ma. Nie ma, po prostu to niemożliwe. Oni są na dnie hierarchii. Dlatego oni mają tylko i wyłącznie wykonywać polecenia, mają chodzić do kościoła, płacić dziesięcinę, ale nauczanie ich prawd wiary nie ma sensu, bo oni i tak nie będą zbawieni. I co ciekawe, jedyną grupą, która gdzieś tam w tej hierarchii zbawienia lub potępienia mają wolną wolę, można powiedzieć, zachowuje, jest rycerstwo. Dlaczego? Nie są wielkimi feudałami, którym Pan Bóg pobłogosławił i trafią do nieba, ale nie są też jakimiś chłopami czy mieszczanami, którzy są skazani na potępienie. Rycerz ma wolną wolę, może się wykazać. Stąd taka popularność krucjat, które się pojawiają, bo wtedy rycerz może się wykazać wiarą w Chrystusa. Także istnieje cała taka, bym powiedział, sakralizowana hierarchia, która, jak dzisiaj na to patrzymy z naszej perspektywy współczesnego chrześcijaństwa, nie ma z chrześcijaństwem wiele wspólnego, bo to jest hierarchia mitologiczna.
No to są bardzo ciekawe rzeczy, ponieważ wydawałoby się, że esencją chrześcijaństwa jest właśnie założenie, że wszyscy ludzie są równi przed Bogiem, każdy człowiek został stworzony przez Boga, ma rozum i wolną wolę, więc każdy człowiek może być zbawiony, prawda? Każdy człowiek potencjalnie jest właśnie kandydatem do zbawienia. A z tego, co tutaj mówisz, wynika coś zupełnie innego, że Bóg stworzył lepszych i gorszych. I czy wiemy coś na temat w ogóle źródeł tego poglądu? Jak to się stało, że właśnie ta cała, można powiedzieć, ideologia cesarska stworzyła sobie jakiś taki, bym powiedziała, raczej parachrześcijański obraz świata?
Tak, to jest obraz parachrześcijański. Trwa to mniej więcej do końca X wieku, połowy XI, ten obraz, który nam się dzisiaj wydaje, nazwijmy to, powierzchownie schrystianizowanym mitem. Źródła tego są, ja powiem tak, skutek tego jest taki, że niektórzy, również konserwatyści, co ciekawe, na przykład twierdzą, znalazłem jakiś taki argument, że świadectwem głębokiej chrystianizacji instytucji monarchicznych jest fakt nadreprezentacji królów w ilości świętych Kościoła katolickiego po dzień dzisiejszy. Dlaczego tak jest? Dlatego, że we wczesnym średniowieczu właściwie każdy umierający król zaraz zostawał ogłoszony świętym z automatu, bo był królem, prawda? No i powiedziałbym, że do dzień dzisiejszy jakby no tylu wtedy ich, no bo świętości się nie cofa, prawda? Tylu zostało ich uznanych za świętych, że ponad dzisiaj, chyba dzisiaj dalej królowie tam to jest przynajmniej z kilka, jak nie kilkanaście procent wszystkich świętych Kościoła katolickiego. A źródło tego jest starotestamentowe. Dlatego, że w Starym Testamencie, kiedy Bóg, Jahwe, komukolwiek chce pokazać swoją łaskę, pamiętajmy, że starożytni Żydzi nie znali idei nieśmiertelności duszy. Dlatego też, kiedy Bóg chce komuś pokazać swoją łaskę, to zawsze błogosławi mu w świecie doczesnym, błogosławi mu w licznych stadach i w potomstwie, co w przełożeniu na język współczesny liczne stada, czyli w majątku i w potomstwie, czyli jak będziesz stary i niedołężny, to ci ktoś ugotuje, upierze i tak dalej, a więc będziesz miał opiekę społeczną w postaci dzieci. Dlatego też wcześni chrześcijanie przenosili ten model, mimo pojawienia się idei nieśmiertelności duszy, która zupełnie to odwraca, ale ten model starotestamentowy jest bardzo żywy, przenieśli to rozumowanie na świat polityczny. Jeśli Bóg pozwolił ci urodzić się cesarzem i katechonem w jednym, urodził królem, hrabią i tak dalej, to znaczy, że ci błogosławił. A jak Bóg spowodował, że urodziłeś się chłopem pańszczyźnianym, no to Bóg ci nie błogosławi. To się potem pojawi z powrotem w reformacji, w doktrynie predestynacji u Kalwina i Lutra. I też Kalwini będą szukali, że tak powiem, w jaki sposób sprawdzić, kto jest predestynowany do zbawienia i dostał łaskę. I stwierdzą, że predestynowani są ci, którym Bóg błogosławi w licznych stadach i w potomstwie, czyli jak jesteś bankierem i się dorobiłeś pieniędzy, to znaczy, że Pan Bóg cię predestynował, a jak się nie dorobiłeś pieniędzy, no to znaczy, że cię nie predestynował. No to jest, bym powiedział, bardzo silne poszukiwanie przez ludzi, naturalne zresztą, w jakikolwiek wskazówek, czy będę potępiony, czy będę zbawiony. I wczesne średniowiecze skojarzyło to bardzo mocno z instytucją władzy politycznej, a Reformacja skojarzy to z bogactwem typu kapitalistycznego.
Myśląc o cywilizacjach sakralnych, często mamy przed oczami społeczeństwo indyjskie, właśnie ten system kastowy hinduski, gdzie rzeczywiście mamy do czynienia z autentyczną wartościowaniem ludzi, prawda, w zależności od pozycji zajmowanej w społeczeństwie. I tutaj gdzieś ten element znowu nam się pojawia w jakiejś tam złagodzonej formie, ale można powiedzieć, gdzieś ta idea tej hierarchiczności i nierówności, takiej ontologicznej, prawda, z tym myśleniem sakralnym wydaje się być w jakiś sposób powiązana, bo jeśli uznamy, że pewne osoby po prostu z góry nie są zbawione, no to mamy tutaj do czynienia autentycznie z ontologiczną różnicą, więc to są też takie rzeczy, które warto mieć w pamięci w kontekście chociażby potem właśnie narodowego socjalizmu, gdzie wraca właśnie cała idea hierarchii ras, czyli hierarchii ludzi, przy czym ta wręcz antyrasa żydowska, która ma znajdować się na samym dnie i stanowi jakieś takie eschatologiczne zagrożenie dla całej ludzkości, ma zostać po prostu wytępiona i zniszczona, bo jest po prostu żywą dywersją i zagrożeniem. Więc Słowianie, Polacy, prawda, znajdowali się na dnie tej hierarchii, więc to myślenie właśnie hierarchiczne wydaje się być mocno powiązane właśnie z tym myśleniem sakralnym. Będziemy do tego wracać. A na zakończenie jeszcze powiem, że jak właśnie słuchałam tego, o czym mówiłeś w kontekście tej figury katechona, to odnoszę wrażenie, że w niemieckiej umysłowości ta idea katechona została po prostu do dzisiaj. Jeszcze wprost była artykułowana właśnie w czasie III Rzeszy, gdzie pojawiła się idea, że to, nie wiem, czy Adolf Hitler, czy w ogóle po prostu Rzesza Niemiecka właśnie ma ratować świat przed całkowitą dekadencją, całkowitym jakimś moralnym upadkiem, bo takie były fakty, tak Niemcy uważali, prawda, że właśnie to robią, taką misję sobie przypisywali.
Mhm.
Tak jak już powiedziałam wcześniej, ten obraz III Rzeszy, który jest nam pokazywany, jest wyprany z wszystkiego właściwie, co się dało i sprowadzony tylko i wyłącznie do jakiegoś takiego prymitywnego antysemityzmu, a ten antysemityzm był po prostu częścią całej jakiejś takiej właśnie eschatologicznej konstrukcji napchanej różnymi mitami i gdzie Niemcy siebie postawili właśnie w roli takiego katechona, który musi ocalić świat przed tym upadkiem, a źródłem tego upadku właśnie miały być te idee żydowskie, sama idea równości ludzi, judeo-chrześcijaństwo, ponieważ uważali, że chrześcijaństwo to jest także tak naprawdę kontynuacja judaizmu. Żydzi byli odpowiedzialni za komunizm, za liberalizm, za plutokrację, za banki, właściwie za całe zło tego świata Żydzi mieli być odpowiedzialni. No i Czyli Żydzi mieli być tym źródłem chaosu, upadku, no i ta właśnie rasa niemiecka, rasa nordycka jako ten zbiorowy katechon miała ten świat przed tym upadkiem po prostu ocalić. I mówię o tym, żeby pokazać, jak pewne figury właśnie jakieś takie, nie wiem, symboliczne, pewne metafory, pewne jakieś takie właśnie rzeczy, których do końca jeszcze może nie rozumiemy, jak pewne właśnie sformułowania ze świata religii, ze świata mitu, jak one potem przez pokolenia funkcjonują i oddziałują na realne systemy władzy, nawet jak ich to pierwotne pochodzenie może już do końca nie jest widoczne i tylko może je dostrzec rzeczywiście oko uważnego badacza, który prześledzi pewne procesy i pokaże, jak pewna figura właśnie na przykład katechona, jak ona w Niemczyźnie cały czas pojawiała i Niemcy cały czas mieli to przekonanie, że muszą budować to imperium, gdyż to imperium ma uratować Europę czy świat przed upadkiem, przed chaosem. I jak teraz popatrzymy na Unię Europejską, oczywiście tam już nie ma żadnej tej religijnej otoczki.
Mhm.
Niemcy są chyba jednym z najbardziej sekularyzowanych w ogóle społeczeństw świata, tam już tego nie ma, ale taki odprysk od tej właśnie, od tego wszystkiego cały czas jest. Oni cały czas wierzą, że muszą coś ratować, muszą właśnie budować tę Unię Europejską, bo jak nie będzie Unii Europejskiej, to będzie wojna, to będą się ludzie mordować.
Antychryst nadejdzie.
Nadejdzie antychryst. To jest dokładnie ta sama figura, dokładnie właśnie ten sam, jak można powiedzieć, jakiś taki archetyp mentalny, tylko już w zupełnie innym kontekście. I także jak czytam nawet chociażby właśnie tego Klausa Schwaba i jak cały czas czytam o tym, że jak nie będzie tego ogólnoświatowego zarządzania, jak nie będzie właśnie tych struktur Davos, globalistów i tak dalej, jak nie będzie tych wszystkich ludzi, którzy będą odgórnie tym całym światem sterować, to przyjdzie chaos, przyjdą wojny, przyjdą nacjonalizmy, przyjdzie po prostu całe zło, świat się rozpadnie i będzie strasznie, prawda? Więc od gdzieś tego Karola Wielkiego, a potem przede wszystkim właśnie tej dynastii Ottonów, gdzie powstała właśnie ta cała figura Katechona, nie da się zrozumieć Niemczyzny do dnia współczesnego i nawet Klausa Schwaba bez tych właśnie archetypów, bez tych właśnie konstrukcji mentalnych.
Tak, oczywiście, dlatego że ja bym powiedział tak, Karol Wielki pewnie by się zdziwił, że wzorcem jego monarchii jest Wotan, dlatego że sam zawzięcie tępił pogan saskich, prawda? Myślę, że Ottonowie też by się bardzo zdziwili, uważając się za katechonów, że gdzieś tam Wotan jest u samego źródła. Prawdopodobnie Bismarck czy Hitler by się zdziwili, prawda, że gdzieś tam za tym się kryje Ten wotan z przodu, a już Angela Merkel to myślę, że w ogóle byłaby zaskoczona, bo ona nawet pewnie już sobie nie zdaje sprawy z tego, że i katechon średniowieczny gdzieś jest w jej głowie, prawda, i jakaś idea, prawda, Führerprinzip Niemiec nad Europą, dlatego że to jest jakby ze świadomości wyparte, ale gdzieś tam w podświadomości pewne, no, jak to mówi Jung, archetypy i symbole, prawda, gdzieś tkwią, a jak mówi Mircea Eliade, na którego żeśmy się powoływali tutaj w poprzednim odcinku, mówi, że świadomość człowieka współczesnego przez ostatnich kilka tysięcy lat, psychika, nic się nie zmieniła i obracamy się wokół cały czas tych samych symboli, nawet jeśli sobie nie zdajemy z tego sprawy. I wydaje nam się, że jesteśmy ludźmi nowoczesnymi, nauka, rozum, te rzeczy, a to wszystko gdzieś za tym kryją się pewne struktury myślowe, których nawet nie jesteśmy świadomi.
Możemy być nich świadomi, jeśli zadamy sobie trud, żeby te rzeczy zbadać, bo po to jest właśnie nauka, żeby te procesy badać i jak w momencie dostrzeżemy pewne rzeczy, to możemy się też zastanowić, co z tym zrobić, prawda? Ale to już jest zupełnie osobna kwestia. Na dzisiaj kończymy i w następnym odcinku do Kanossy dojdziemy.
Dojdziemy, tak.
Bohaterem następnego odcinka będzie Grzegorz VII i reformy gregoriańskie i wtedy pokażemy, jak w średniowiecznej Europie rodziła się cywilizacja łacińska. A na dzisiaj dziękujemy za uwagę i do usłyszenia.
Do widzenia.